Cześć, witajcie. Dzisiaj zagramy sobie na najlepszej windowej mapce, jaką kiedykolwiek widziałem w Robloxie. Najbardziej zbliżona do polskich realiów. Mamy tutaj m.in. windę towarową, co prawda gilotynową, czyli taką bardziej amerykańską, ale będzie też odważnik lub coś zbliżonego do lift service'a, co zresztą sami później zobaczycie. Zaczniemy sobie od takiego dźwigu. Proszę bardzo, jak słyszycie, jest piękny soundtrack, że tak powiem, <laughs> do tego dźwigu. Cyk, piąte piętro. Ground floor, czyli parter po naszemu. Piętro wskazywacz pracuje jak należy. Ok, idziemy dalej. Teraz chyba najciekawsza winda, która najbardziej mnie urzekła, czyli towarówka. Ale towarówka nie byle jaka. Towarówka gilotynowa. Zobaczcie sami, jak to pięknie, elegancko wszystko chodzi tutaj. Zamykamy drzwi piętrowe. Teraz drzwi kabinowe. I zobaczcie, mamy sterowanie jak w prawdziwej towarówce. Takiej polskiej. Jedziemy sobie do góry. I możemy sobie w dowolnym momencie zatrzymać, żeby było w miarę równo do piętra. Aby można było sobie wygodnie wysiąść. No, proszę bardzo. Ale oczywiście mamy też coś takiego jak wyłącznik krańcowy, więc możemy sobie automatycznie wybrać piętro, na przykład tam, nie wiem, parter i winda się zatrzyma o, w tym miejscu, w którym się powinna zatrzymać. Więc nie trzeba się martwić, że za późno naciśniemy ten czerwony przycisk, bo winda zatrzyma się przy włączniku krańcowym, więc wszystko jest elegancko. Teraz idziemy do kolejnego wspaniałego dźwigu, czyli do windy odważnikowej. Proszę bardzo. Otwieramy drzwi szybowe, otwieramy drzwi kabinowe, wsiadamy. I cyk.
No i to jest, proszę Państwa, quality content. To jest porządny dźwig. Naprawdę. I co ciekawe, ten przycisk sterowania przestawnego też działa. Co zresztą zaraz Wam udowodnię. Zjedziemy sobie na pierwsze piętro. Tutaj wysiądziemy. I zobaczcie na to. Widzicie? Jak w polskiej windzie odważnikowej. Tutaj nie mamy nic ciekawego. To są chyba tylko jakieś niemarki bodajże. Tak. My idziemy dalej. Przejdziemy się teraz takim jakby pseudo lift serwisem. Taka typowa winda jak w Katowicach. Chociaż to jest Pickerings, czyli markowa winda brytyjska, że tak powiem. No ale tak porównując do polskich standardów, to przypomina lift serwisa. Jednobiegówka. Ok. Zjedziemy sobie windą Kone. Mamy tu jeszcze chyba piwnicę. No, takie piętro podziemne, można powiedzieć. Ale tu nic ciekawego nie ma. Przejdziemy się jeszcze do tego budynku po drugiej stronie. Zobaczyć, co tu jeździ. Kone, Kone. O, coś ciekawego. O kurczę. Lekko jak zręb zasuwany. No, w sumie to wygląda jak zręb zasuwany. Piętro wskazywacz też się zgadza. Kształt kabiny również się zgadza. Więc podejrzewam, że ta winda miała imitować zręba zasuwanego.
No kurczę. Jedna z ciekawszych wind. Mamy tu jeszcze dwa dźwigi. Oho, <laughs> mamy jakiegoś widza. Przy okazji. Serdecznie pozdrawiam. <laughs> Tak, tak się komuś trafiło, że będzie na odcinku. Zapraszam do dźwigu serdecznie. O, co jest? No tak, musimy sobie wybrać tutaj. Okej. I teraz. No jesteśmy na drugim piętrze. Tak to się, proszę Państwa, prezentuje. Naprawdę genialna mapka. Serdecznie wszystkim polecam. Nie wiem, czy mogę podać link w opisie, ale jeśli tak, to to zrobię. Bardzo dziękuję za to, że ta mapka była upubliczniona. Serdecznie pozdrawiam twórcę. Wielkie, wielkie gratulacje i wielki szacun. Trzymajcie się i siema. Do kolejnych filmów.